Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zaproponuję Państwu przepis na moje ogórki kiszone na zimę. Będziemy potrzebować oczywiście ogóreczki zielone, koper, ja już sobie tutaj pokroiłam na mniejsze kawałki, chrzan obrany i też pokrojony w takie słupki, czosnek. Czosnku nie odbieram, obieram tylko tą pierwszą warstwę tej łuski, a resztę zostawiam i kroję sobie na takie malutkie kawałeczki. Sól do przetworów. I tutaj mam ugotowaną gorącą wodę. Na litr wody daję czubatą łyżkę tej soli do przetworów. Oczywiście mam naszykowane słoiczki. I zabieram się do pracy. Najpierw rozpuszczę sobie w gorącej wodzie sól. Taka czubata łyżka. I jeszcze troszeczkę dam. O. Teraz dobrze zamieszam. I taką gorącą wodą będę od razu zalewać nasze słoiki z ogórkami. Tak. I zaczynam. Dobrze jest przygotować sobie ogóreczki różnej wielkości. Ja mam moje ogóreczki z ogródka. Ja mam o tyle dobrze, że jak mi zabraknie jakiegoś małego ogórka, potem na czubek, bo wiadomo, jak się układa, może być luka większa, to zawsze sobie polecę, jeszcze zerwę. Ale dzisiaj tutaj przyniosłam. Nie wszystkie są takie piękne, równe jak ze sklepu, ale są przynajmniej bez nawozów. Jeżeli macie możliwość w takie ogórki się zaopatrzyć, to naprawdę polecam. I teraz na samo dno wrzucamy koper. Na dół najlepiej jak są te łodyżki położone. I od razu teraz układam ogóreczki. Tak po prostu jeden większy, jeden mniejszy, chudszy, grubszy, żeby wam się to fajnie skomponowało w słoiczku. Teraz potrzebujemy jakiegoś chudzielca. Tam na dół jeszcze dam. I teraz wrzucam czosnek. W te dziury uciskam. Czosnku nie żałuję. Chrzan. Też po bokach, ładnie, żeby tam wcisnąć.
Do każdej dziury, gdzie wciśniemy, gdzie włożymy. Oho. O, ten będzie lepiej chyba włożyć. I może być tutaj jeszcze na górę. I teraz zostało mi miejsce. Jeszcze jakiegoś małego góraska sobie tu wcisnę. I na samą górę kwiatostany. I gotowe. I teraz zalewam tą gorącą wodą. Tak. Od góry zostawiam tak około pół centymetra. Słoiczki muszą być oczywiście bardzo dobrze wymyte. Zakrętki zawsze suche. Mocno zakręcam. I gotowe. I robimy drugi słoiczek. Znowu na dno suche łodyżki. Tu mogę dać większe ogórki. Powciskam sele, ten chrzan. Tak około ja tak trzy cztery, zależy jaki duży słoiczek takich paseczków. Tak. I na górę teraz mniejsze ogórasy. Jest jeszcze czosnek. Nie żałujcie czosnku, czosnek jest zdrowy. One są wtedy takie fajne, aromatyczne. I na górę koperek znowu. Tak. I znowu zalewam wodą. Zaraz sobie to jeszcze dokręcę mocniej. Tak.
Dobrze. I teraz sobie dogotuję drugą wodę, jeszcze więcej i za chwileczkę skończymy wszystko. Tak. I tutaj mam moje ogóreczki gotowe już. A to są ogórki, które robiłam kilka dni temu, trzy dni temu. Zobaczcie, mimo że jest woda gotowana, ciepła, one się normalnie fajnie kiszą. Nie jest tu zatrzymany żaden proces. Musicie tylko pamiętać, żeby zakrętki były nowe, żeby nie miały żadnej rdzy, żeby słoik nie był uszkodzony, bo po prostu albo nie złapie, no jak nie złapie, to kiszony zawsze można zjeść do tygodnia, dwóch tygodni, to się nic nie stanie, ale wtedy nie przetrzymacie na zimę i szkoda waszej pracy. A to jest naprawdę fantastyczna rzecz, chyba nie ma nic zdrowszego. Kapusta kiszona, ogórki kiszone, woda z ogórków, samo zdrowie. I zobaczcie, ile rzeczy z tego można zrobić i macie samemu zrobione. Wiecie, co daliście, wiecie, jak zrobiliście. Nigdy nie używam tych gotowych przypraw, takich w paczuszkach. Tam jest liść laurowy, gorczyca, nie wiem, co tam jeszcze powkładane. To jest naprawdę niepotrzebne. Pamiętam, jak byłam dzieckiem, moja mama jeszcze wkładała liście chrzanu. Ja nie mam chrzanu w ogródku. Jeżeli ktoś taki chrzan posiada, to może sobie te listki włożyć. I wkładało się liście z czarnej porzeczki. Ale ja robię teraz tak i naprawdę ogórki są bardzo dobre. Nie wiem, czy ktoś nie lubi ogórków kiszonych. Chleb ze smalcem, ogórek kiszony, no po prostu bajka. Dzisiaj Państwu bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę smacznego. Myślę, że zaraziłam Was i zrobicie ten przepis. Przetwory są fajne. Jak ktoś nie ma piwnicy, może sobie schować do szafki, w ciemne miejsce później, w takie najchłodniejsze i przetrzymać choćby te dwa miesiące. I nie poddawajcie się. Naprawdę warto. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne moje przepisy. Do zobaczenia.